Cześć, ja nazywam się Piotr Wójcik i dzisiaj porozmawiamy o tym, w jaki sposób ludzie wpływają na decyzje innych. Co by było, gdyby ludzie spełniali Twoje marzenia? Wyobraź sobie, że spotykając innych, oni bez problemu spełniają Twoje życzenia. Zasoby innych ludzi, ich moc, ich wszelkie możliwości są w zasadzie na wyciągnięcie Twoich dłoni. Przecież to musi być takie proste. Psychologowie już od lat badają wpływ ludzi na siebie wzajemnie, więc po prostu wiedzą, w jaki sposób manipulować innymi ludźmi. To musi być proste, prawda? No właśnie nie. Tego nie powiedział nikt, kto tak naprawdę troszeczkę głębiej wszedł w temat wpływu społecznego. Gdyby psychologowie mieli faktycznie taką możliwość manipulacji innymi ludźmi, to czy nie powinno być tak, że psychologowie byliby w tym momencie najpotężniejszymi ludźmi na całym świecie? To oni powinni być u władzy wszędzie właściwie i to oni powinni dyktować warunki wszelkim innym, skoro mają taką możliwość, skoro mają takie narzędzia, żeby po prostu w pełni manipulować innymi, to dlaczego tego nie robią? Bo właśnie okazuje się, że psychologowie nie są u władzy najczęściej, a założenie o tym, że psychologowie mogą manipulować innymi ludźmi, jest zgoła błędne. Owszem, znane są techniki wpływu na innych ludzi, jednak nie są to metody z pewną skutecznością. Ludzie o otwartym umyśle są w stanie wyłapać te proste techniki, które stosują inni w celu wywarcia wpływu na nich. Metody te bowiem są najczęściej bardzo proste w swoje działania i są to pułapki zastawione na osoby nieuważne w kontaktach międzyludzkich. Ile razy to już było, że byłeś na jarmarku i chciałeś sobie po prostu odpocząć, przejść się, poznać może nowych ludzi, albo wręcz przeciwnie, wyjść ze swojego znanego środowiska i troszeczkę odpocząć od tego. I ten czas, który miał być dla ciebie, skończył się w zasadzie na tym, że kupiłeś kilka kolejnych rzeczy, których w zasadzie nawet nie chciałeś. Historia codziennie wydarzająca się w każdej sieci fast foodów. Jesteś głodny, więc idziesz sobie kupić kanapkę. Kanapka sama w sobie, powiedzmy, kosztuje 5 zł.
Ale w zestawie z frytkami kosztuje już 7 zł. Natomiast frytki same w sobie kosztują 4 zł. W związku z tym, co wybierzesz? Najpewniej wybierzesz po prostu zestaw za 7 zł zamiast kanapki za 5 zł, a już tym bardziej nie frytki za 4 zł. Tak więc, mimo założenia, że wystarczy Ci 5 zł na to, żeby się najeść, wydajesz ostatecznie 2 zł więcej, czyli 7, kupując zestaw. I jednocześnie masz świadomość tego, że zrobiłeś dobry interes, a sieć fast foodów zarobiła dodatkowe 2 zł na tobie. W tym przypadku mamy sytuację win-win. Zarówno sieć zarobiła więcej, jak i ty czujesz się po pierwsze najedzony, a po drugie masz satysfakcję, że zaoszczędziłeś. Podobnych zastosowań technik wpływu społecznego są niezliczone ilości. W tej serii nagrań przedstawię Ci zasady wpływu społecznego oparte na książce Roberta Cialdiniego, wspierając się twórczością Daniela Kahnemana. Dzięki temu będziesz mógł wykryć, kiedy ktoś Tobą manipuluje i próbuje wpłynąć tym samym na Twoje decyzje. Będziesz w stanie także efektywniej uzyskiwać swoje cele etycznie stosując przedstawione sposoby. Codziennie w naszym życiu wykorzystujemy pewne metody wpływania na innych ludzi, czy to bardziej subtelne, czy to bardziej wprost. Wracasz po intensywnym dniu do domu komunikacją miejską. Ewidentnie bolą Cię nogi od ciągłego chodzenia. Rozglądasz się w poszukiwaniu miejsca do siedzenia, gdyż chciałbyś po prostu sobie odpocząć. Jednakże wszystkie miejsca są niestety zajęte. W związku z tym podchodzisz do pewnego młodzieńca i pytasz go, czy mógłby ustąpić ci po prostu miejsca, bo bolą cię nogi. W każdym razie prośba sama w sobie jest już aktem próby wywarcia wpływu na decyzję innego człowieka. On sam nie wstałby z swojej własnej, nieprzymuszonej woli, jednakże robi to właśnie pod wpływem Twojej prośby. A razem z partnerem próbujecie wybrać miejsce na najbliższe wakacje. Siadacie sobie więc razem przy herbatce, przy stole i rozmawiacie o potencjalnych miejscach, przedstawiając sobie argumenty za lub przeciw konkretnym miejscom. Macie do wyboru, powiedzmy, morze, nad które chcecie właśnie pojechać, i roztocze. Oboje lubicie wodę, w związku z tym oczywistym wyborem wydawałoby się, że będzie to morze, jednakże okazuje się, i tutaj jest przedstawiany właśnie kontrargument, że roztoczem również jest dużo jezior, dużo jakichś strumieni, dużo rzek, w związku z tym ta woda zarówno Znajduje się morzem, to jest oczywiste, jak i właśnie na Roztoczu, więc argument o wodzie jest w tym momencie obalony. Pamiętasz jednak ostatni wyjazd nad morze, gdzie było po prostu zimno, była plucha i po prostu nie chcesz się tam ponownie wybrać. Przedstawiasz więc ten argument, że ostatnio na wyjeździe było po prostu zimno i dzięki temu przekonujesz swoją partnerkę do tego, abyście jednak pojechali nad Roztocze, gdzie spłyniecie kajakami i tym samym właśnie wpływasz na decyzję swojej partnerki. Czy uważasz, że to jest manipulacja? Albo prośba o ustąpienie miejsca w autobusie to również manipulacja? Myślę, że już powoli zaczynasz rozumieć różnicę pomiędzy wpływem społecznym a manipulacją na innego człowieka. Przedstawię Ci jednak jeszcze jedną historię. Wyobraź sobie, że dostajesz świetną propozycję pracy. To jest właśnie to, co chciałbyś robić w swoim życiu. Jest w porządku płaca, jest dokładnie to, co chciałbyś w życiu zawodowo robić. Jedyny szkopuł jest taki, że miejsce pracy jest oddalone od Twojego miejsca zamieszkania o 50 km. W związku z tym dojazdy do tego miejsca będą Ci zajmowały dużo dłużej niż do aktualnej pracy. Twój partner lub partnerka na początku tylko wyraża swoje niezadowolenie jednak tą ofertą, bo będzie trochę mniej Cię w domu, ale jednak stara się Ciebie wspierać. Ty zaczynasz rozmyślać nad tą ofertą, tak się zastanawiać i dochodzisz do wniosku, że jest to świetna okazja właśnie, żeby coś zmienić w swoim życiu, żeby iść dalej, żeby się podjąć tej pracy, którą zawsze chciałeś mieć. Mogłoby to dodatkowo rozwiązać wiele problemów, które aktualnie trapią Twoją rodzinę. Najbliższa Tobie osoba, czyli właśnie Twój partner lub partnerka, nie chce jednak, aby praca odciągała Ciebie od rodziny. Nie możecie jednak dojść do konsensusu, w związku z tym ona bądź ona stawia Ci klasyczne ultimatum i mówi: wybierzesz albo pracę, albo mnie. I nie robi tego z myślą o tym, żeby tobie przeszkodzić, żeby wystąpić przeciwko tobie. Tak naprawdę najważniejszą myślą i uczuciem, które towarzyszy temu, jest to, aby chronić związek. I po tak wyartykułowanej prośbie zaczynasz się już tak poważnie zastanawiać nad tym, żeby odrzucić tę ofertę. W końcu nie chcesz stracić tego związku. Rozmyślasz nad tym jeszcze tak kilka dni, powiedzmy, i ostatecznie dzwonisz do tego miejsca pracy, w którym ci zaoferowano, i ten rekruter taki zadowolony, myśląc o tym, że właśnie przyjąłeś tą ofertę, i humor tego rekrutera, który myśli, że dzwonisz, aby potwierdzić swoją obecność, swoją chęć kontynuacji współpracy właśnie rozpływa się w pełni, kiedy mu go informujesz o tym, że niestety rezygnujesz z oferty, dlatego że właśnie dojazd jest zbyt długi. Postanawiasz zostać w swojej dotychczasowej, nudnej pracy, której niezbyt lubisz. Czujesz się jednak, no powiedzmy sobie szczerze, no niezbyt dobrze z tą decyzją. W końcu to była praca twoich marzeń. I czy to była już manipulacja? Tak, to już była manipulacja. Głównie dlatego, że było to wykorzystanie dźwigni naszej bliskiej relacji z naszą partnerką bądź partnerem do tego, aby wpłynąć na naszą decyzję i to nie była decyzja nasza, jednakże została ona wymuszona przez naszego partnera lub partnerkę i będziemy do końca czuć, że to nie była do końca nasza decyzja. Wpływ więc tej drugiej osoby nastąpił ewidentnie wbrew tobie, mimo najszczerszych chęci twojego partnera bądź też partnerki. I ewidentnie było to nadużycie. Wpływ społeczny bowiem nigdy nie jest przeciwko tej drugiej osobie. Manipulacja to forma wywierania wpływu na drugą osobę w taki sposób, aby ona w nieświadomy sposób realizowała postawione cele osoby manipulującej. Mam nadzieję, że dzięki tym krótkim historiom lepiej już rozumiesz różnicę pomiędzy wpływem społecznym a manipulacją. Wywieranie wpływu nie jest w zasadzie niczym złym, gdyż ma ono miejsce praktycznie codziennie. Manipulacja jest natomiast nadużyciem.